<laughs> Idę chusteczka.
Jest i on. <laughs> Chodź na jebusie. Zobacz go to tam. <laughs>
Koniec imprezy. Co? <laughs> Darek całą butlę. Nie ma jak pójdzie w gości i wszystko wychleje, nie?
Już swojej chaty kurwa nie ma.
Ja mam garaż, nie?
Dawaj, Darek. <laughs>
Jak w Poznaniu, co? Nawet sofa podobna, ty.
O! O! Kurwa, nie przebiegaj tak szybko przede mną, kurwa. O, teraz ty on ma laga, ja pierdolę. Ty, ja nie dojdę do ciebie, ty, o.
Ale Darek...
Udało mi się.
Dawaj, łychę, łychę teraz.
Dawaj teraz, wiesz, dawaj łychę, kurwa, jeszcze. Po jaraniu jak znalazł, kurwa. Bierz to, kurwa. Ale nie mam tej fazy z tego. Z jarania.
Bo alkohol tego pewnie. Niweluje to.
Dobra, idę.
Gdzie?
<laughs> Ty zobacz, jak ten...
Ja idę. Kornik, słuchaj, cię szanuję.
Ty! Padłem!
<laughs> Kurwa, nie widziałem tego, widziałem tylko, że tylko trz.
To można za...
<laughs> Koniec imprezy zaraz. Dobra, jeszcze jednego wezmę i się pójdę umyć. <laughs>
Nie wiem, czy ci pozwolę. Darek tam siedzi pod prysznicem.
A herbatka? <laughs>
<laughs> Właśnie, herbatki może.
No.
Kornik, słuchaj, ojej. <laughs> Ja cię szanuję. Od razu 90%. O, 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 o! O, o, shit! Żyję. <laughs> Jestem.
Gdzie? <laughs> Widzę cię.
Ale kurde, chciałem wyskoczyć sobie, Jesus. A wziąłem chociaż spadochron, to jakoś się go włącza. Walenie konia? Nie, to nie to. Ekwipunek, spadochron. Włączony, dobra. Jak się ten spadochron włącza?
No, tutaj. I tam patrz na drogę, nie? Ja sobie pierwszy skoczę, a ty możesz ze mną, fajnie.
A czekaj, którym się odpala?
O. No nie wiem, ja chyba lewy przycisk myszy.
O! Jest, to nacisnąłem wszystkie przyciski, czaisz?
To mogłeś po kolei, byś się dowiedział.
O, i się <laughs> W budynek przyjebałem.
Gdzie jedziesz?
Szukam jakiegoś ustronnego miejsca.
<laughs> Mogłeś mówić, że masz koleżankę na boku.
Ty, dawaj go tam nakryjemy zaraz.
To dawaj. No.
<laughs>
Attitudes and absolutely no style. Now that's the lowdown.
<laughs> A to jest kurwa koleżanka porwał. A jaką masz brykę?
Niebieską.
Kurwa. Myślałem, że cię wyjeba.
Come here!
Skąd?
Jeszcze z tobą nie skończyłem! Dawaj moją kasę. Czy ty banana masz? <laughs>
Kurwa, i tak już zjebał mi samochód.
Po co mam? Patrz, Darek.
Co ty masz? Ty no zabij mnie, no kurwa, co za debil.
No, gościu wyszedł z serwera, frajer.
<laughs> Poleciał do ściany, ja uderzałem w ten samochód, co ty ten. Widziałem, że ty odchodziłeś. Czekaj. Aha, dobra, to jest to. <laughs> Nie wiesz, co zrobimy? Czekaj. Plecami się do mnie odwróć. Czekaj, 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 czekaj. Chodź, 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 zrobimy taką akcję. Plecami się do mnie odwrócisz, czy nie? Kurczę, jak to zrobić?
Czekajcie, zaraz będę.
O. Kurczę. Czekaj, muszę iść do... O!
Nie ze mną te numery, Brunner.
Już tu Darek jest.
Co ty tańczysz tak jakoś dziwnie?
<laughs> Napierdalał tym, kurwa, kolbą. Zginiesz.
A tam zginę, kurwa.
Mhm.
Ach.
Aż pracownicy uciekają, widzę.
Wsiadasz do mnie?
Dawaj, dawaj.
Gdzie jesteś?
Dawaj, dawaj, na przodu.
Dawaj! Kurwa, no!
<laughs>
Zawinąłem, kurwa, policyjny, to musiał mnie zajebać, no. Ty debilu.
Dawaj. No, chcę pod ciebie podjechać, a... Wsiadaj. <laughs> Chciałem tak ładnie, wiesz, drzwi ci otworzyć. <laughs>
Straż pożarna, dawaj, ja chcę tą furą pojeździć.
Dobra, czekaj. Czego wysiadają?
Jeszcze nie jeździłem.
Ty, co jest?
Gdzie ty kurwa, jeszcze mnie kurwa przejechał.
O! Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj szybko. <laughs> Zostaw go. Słyszysz? Chodź, bierzemy tą furę szybko. Masz pistolet?
Kurwa, dawaj, dawaj, dawaj.
Masz pistolet? Ja będę gonił, a ty zabij kierowcę. Wiesz, gdzie ona pojechała? Kurczę.
Fuck.
W prawo czy w lewo? Tam, w prawo.
No.
Kogo wy szukacie?
Rozwalasz ją?
<laughs> Kurwa, przejechali mnie znowu.
Dawaj, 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 dawaj.
Kogo wy szukacie?
<laughs> No nie, bo robimy straż pożarną, próbujemy zawinąć.
Fuck.
Siadaj szybko do mnie.
Co za skurwiele ty.
Wow.
Co ty robisz, kurwa?
No nie, <laughs> myślałem, że wsiądziesz tak fajnie, szybko. <laughs>
Straż nam, kurwa, spierdoli. Dobra, jedziesz teraz.
Pamiętasz, gdzie pojechali? O, są.
Prosto przed nami są.
Dobra. <laughs> O mój Boże. Dobrze. Tak ma być. Tam ci z tyłu. Ty. Kurde, dostałem.
Od kogo?
<laughs> Od ciebie.
Gadaj. Kurwa! Przyjechałem cię?
No zajedź ze mnie. O mój Boże.
Ty! No zjedź ze mnie, no.
<laughs> Ale kurde, nie kolejnym kołem.
Kurwa.
Ty weź popatrz z pierwszej osoby, Darek.
Ach. Nie ten. No ach.
Wsiadasz?
Czekaj, zaraz mi się uda.
<laughs> Kurwa.
Próbowałem przez szyberdach skoczyć. Oj.
No nie z tej strony, kurwa.
Żeby z tyłu. O.
<laughs> Wyjebał mnie, no ja pierdolę.
<laughs> Sorki.
I straż jedzie. Do was.
Kurwa, z tyłu usiadłem. Kto mnie przejechał? <laughs> Ja pierdolę, kurwa.
Straż jedzie.
Do kogo ty strzelasz, kurwa?
No tam co był z tyłu.
O Jezu.
Kornik.
Ja pierdolę, kurwa.
Na skróty.
On ma tylko jechać prosto, zobacz.
O mój Boże. O ja, kornik. Właśnie.
Wykiwałem ich, wiesz?
Prosta droga. Mhm.
<laughs>
Kurwa, jebną gdzieś. O mój Boże!
Patrzyłem do tyłu.
Ja pierdolę, czy ja mam taki lag, czy co?
A nie, kornik, mamy takiego kierowcę. Aż tym Pendolino sobie szybciej pojechał obok nas.
No lagi.
<laughs>
Zostaw te znaki, kurde. Jeszcze pod koniec, wiesz, wybuch. No ja pierdzielę.
O.
Weź sobie zmień ten samochód.
<laughs>
Najgorsi, kurde, najgorsi złodzieje ever.
Już koka się wysypała.
No, kocha, Darek już na stół naćpany siedzi, bo nie mógł z sobą wytrzymać. <laughs>
Czekaj, nie wchodź tam.
Wrzuć to minę, tu.
Ale to odejdź. Tutaj nie można podchodzić.
Na zbliżeniowa?
No.
Kurwa, breakdance'a.
Cofnijmy się. To będziemy...
Nie, nie, tak będziemy stać. Dawaj, dawaj.
No tak.
<laughs> Jakie dzwony dzwonią, nie?
Ty kurwa, patrz kto idzie!
Kto?
Kurwa, kretyn!
<laughs> Trzeba ich
Ty, ja tu położę, a ty pilnuj, żeby tu nikt nie szedł, co?
Dobra, no.
I weź to nagraj, kurde, bo ja muszę spieprzać.
Przejebane.
No.
Cholera, można było w sklepie rzucić. No co?
I co tam?
Nic, jedziemy.
Wyjdź zobacz, co Kornik zrobił. Zobacz, twój samochód był ten czarny przed wejściem?
Kurde, aż mnie policja ściga, nie? Za to...
No.
To zobacz, co zrobił z nim.
To już go nie ma, nie?
O, ale kurwa zabawne.
<laughs> Ale nawet dobrze drzwi nie otworzył. O, jakbyś walił.
Którą?
No nie wiem, to chyba prawą, zależy na której ręce masz. Praworęczny jesteśmy? Tak. Ja prawą przygotowuję, ty też pewnie. <laughs> Bo pewnie nie można prawą na lewą się siłować.
I co, na dwie można?
Ja to co mam robić?
Prawo, lewo, prawo, lewo, tak myślisz, gałką.
Kurwa.
<laughs> Rewanż? X. Znaczy kwadrat. Koniec dałeś. Jest.
Nie.
Prawo, lewo. Zobaczymy, kto lepszym koniobijcą jest.
Kurde, aż tam gała strzela.
<laughs> Kurwa, jakby... O ty.
Jebany ten jak napierdala, kurwa.
Co, Darek, wygrałeś?
Nie.
Co ty? Mówię ci, że już no <laughs> chujcem tak robię, prawo, w lewo. <laughs> Macham.
<laughs>
Kelner. <laughs> Ja zrobię kurde z kelnerem. O ty gnoju. Chyba na dwie ręce leciałeś. Nie? Ej, kurwa, co jest? Wszyscy kurwa jakieś makro chyba rzucić. Czekaj, bo AD było. Dobra, czekaj, dawaj, teraz <laughs> jesteśmy na klawierce.
<laughs> Znaczy, rewanż spacja. Kurwa.
Głupio ci? <laughs>
Chuju, ty mały.
Dobra, starczy. <laughs> Trzy razy wygrana starczy.
Słuchaj, już odpalałem turbo. <laughs>
Chodź Darek, jak Kisiel poszedł, to coś tam wymyślimy.
Surprise, motherfucker.
Kurwa. <laughs> Zajebał mnie, kurwa. Ja tu gościa piorę, kurwa, on mnie zajebał, no.
Spróbuj teraz wsiąść. Spróbuj wsiąść.
Nie, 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 nie wożę się twoim wozem.
Nie.
<laughs> I co? Kluczyki.
A jak to się robi w ogóle?
Darek, uważaj. Deszczyk.
Gdzie ty jesteś, kurwa?
<laughs> Weź spójrz na cień przed tym. Nie widzisz na cień?
<laughs> A jak ty tam, kurwa, wlazłeś?
<laughs> Ale chuj, już uciekałem. Dzida, dzida, bo nasz śmigłowiec teraz ściga.
Czekaj, ja mogę go rozwalić.
Rozwal go.
Ale później muszę wsiąść do was.
<laughs> Darek to wszystkie jeździ. No to dawaj. Rozwal ten śmigłowiec. Rozwal, rozwal.
Gdzie on jest?
Siadasz?
Okej.
Rozwal śmigłowiec, Kornik.
Dobra.
Tak, kończą frajerzy.
Nie, nie, gonią nas, gonią. Jejka. Ale czołgów jeszcze nie widziałem. A teraz niebezpieczne, bo tu nas, na drodze nas wezmą.
We are fucked. Auto bierzemy jakieś inne?
Nie, nie, nie. To jest dobre, pancer.
Dawaj auto, kurwa, przecież nie jeździ, kurwa, prawie.
A tam to nam uciekło.
Kurwa, spierdolił się.
Dawaj, te.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu. Szybko, szybko, Darek.
No kurwa mać. Kisiel mnie wyjebał, kurwa, z samochodu.
<laughs> Gościu. I się potknął o moją głowę. Ej, szybko. Jedź, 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 jedź.
Jedź, Darek, jedź, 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 jedź.
Jedź, przejedź go jeszcze.
I odkręcaj, odkręcaj, przekręcaj, przekręcaj się, przekręcaj, bo dostaniemy. Nie.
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 Oh fuck.
Ale zasuwał normalnie tym.
Popatrz.
Zobacz. Torami zasuwają.
No. Oh fuck. We are fucked.
Ja nie żyję.
Zara.
A wy?
Ja skaczę z mostu. <laughs> Zginąłem.
Tam są, tam są!
Sam się zabiłem.